Dzień dobry kochani, w dzisiejszym odcinku zamieszkamy w kamperze, oczywiście nie w byle jakim, bo w najtańszym. Nie chciałam sobie spoilerować za wiele, ale wiem, że nie ma tam prądu i bieżącej wody.
No i czego więcej potrzeba ogólnie, nie?
Także będzie przygoda. Zaczynamy oczywiście od szybkich zakupów spożywczych, bo potrzebujemy coś na śniadanie, obiad i przekąski. Jak mnie dobrze znacie, to wiecie, że filmy kempingowe nie mogą odbyć się bez jednej rzeczy.
Ja wiem też, że nawet co to jest.
Bez grilla. <laughs> Musi być grill. Jakby dla mnie to zawsze jest ten vibe, że musi być grill. W namiocie, w kempingu, w kamperze, wszędzie, gdzie jest jakaś natura, musi być grill, także bierzemy wszystko. Zestaw piknikowy przyda nam się.
No, dawaj.
Paczki na pewno, bo zawsze zapominamy o nich. Podpałka naturalna. A, i zawsze zapominamy o jednej rzeczy. O zapałkach albo zapalniczce. To trzeba kupić.
Tak, to się przyda.
Bierzemy na pewno jakieś warzywka. Zapomniałam, że moje ulubione kiełbaski są w Lidlu, no ale dobra, weźmiemy chyba ten. Bierzemy musztardkę. W zeszłym roku wynaleźliśmy taką dobrą, pamiętasz, z kary?
Nie pamiętam.
I się ludzie śmiali, że ja się najbardziej tą musztardą jarałam na całym filmie.
Tak? Tak?
No.
To dawaj ją też.
Ale nie ma jej.
A. Te zakupy będą droższe niż noc w kamperze, nie? <laughs>
Bez kitu.
Ej, ja nie wiedziałem, że to tak wygląda. W sensie jakby nie jest chyba... Nie no, jest źle, muszę to przyznać.
Ej, wiecie co jest najgorsze? To jest słońcu, a nie ma prądu, więc nie ma klimy. No dobra, ale jedziemy, Mat, no jedziemy, no to. <laughs>
Jakby ja nie dopytywałem specjalnie, jak to wygląda.
Powiem wam tak, okolica na pewno jest przepiękna. Jesteśmy wśród pól, mamy baranki, owieczki za płotem, zaraz pokażemy kozy, także okolica jest naprawdę fajna. Nawet widzę, że wykosili nam trawkę, żeby się fajnie wjeżdżało.
Ja mam też pytanie.
No.
Ile to kosztowała jedna noc?
70 zł.
No tak wygląda właśnie, jakby to mogło tyle kosztować.
Zobaczcie, to jest nasza przyczepa. Tutaj stanęliśmy samochodem, mamy taką ścieżkę.
A czekaj. Tutaj.
Tam wiem, że jest strumyk, zaraz zobaczymy. A tam są owieczki.
Tu jest toaleta jakaś.
Tak, chodź, pokażę ci.
Okej.
Ja sobie tutaj zerknęłam, chciałam zobaczyć, czy jest bezpiecznie, żeby psa puścić po prostu. I to jest nasza toaleta.
Jezu, to wygląda jak ze Shreka przecież. Tam barany są.
No tam są barany właśnie, patrz jak będziesz ładnie sobie kupciał. Chyba nie ma tam okienka z drugiej strony, ale generalnie
Ja to muszę sprawdzić. Jakby...
<laughs> nasza toaleta.
Co? Jakby wzięli w ogóle fajki.
Nie wyskoczy stąd żaden osioł, nie?
Nie.
Nie, bo
<laughs> Ej, nie no.
Nie ma papieru!
<laughs>
Co tutaj był? Ej, to jest hamowa akurat, tak się nie robi. Ja rozumiem, jakby już toaleta w ogóle okej, już spoko. To jest nawet pajęczyna w tym.
Ale jakie to jest głębokie.
Dobra, najważniejsze, już nie wiem, co jest gorsze, słuchajcie. Toaleta, brak papieru, czy to, że tam można wpaść?
Nie no, ale generalnie skarby ja to przemyślałam i wzięłam nam papier. Tak.
Wzięłaś papier?
Ja jestem już rasowy podróżnik, mnie nic nie zaskoczy.
Ale tutaj nie wygląda to, jakby ktoś tam niedawno z tego korzystał, bo tam jest pajęczyna jakby w tym sedesie.
No to dobrze, zapakowane.
Więc wygląda, my tu nie jesteśmy pierwsi, albo właśnie, albo my tu jesteśmy pierwsi, albo ostatni raz w tym miejscu ktoś był 33 lata temu.
Dobra, nieważne. Zobaczcie, jakie piękne owieczki i baranki są. Zobaczcie, no jaki piękny widok. Teraz się przestraszyły Tessy, bo szczekała. Będą one się tak tu pasły. Zjemy sobie tak tutaj śniadanko rano. Super będzie. Wydaje mi się w ogóle, że w tym oto domku to jest też domek dla jakichś zwierzaków, bo tam było sumą wyścielone. Coś tu jeszcze będzie spało obok nas, ale jestem jeszcze ciekawa tego strumyczka, bo tutaj tak słyszę, że woda leci.
Wiesz, czego ja jestem ciekaw?
No.
Wnętrza naszej kanciapy.
<laughs> Ja myślę, że to będzie błogie przeżycie. Ej, fajne to! Czysta ta woda jest, też to można puścić. Patrzcie, o, ona jest rasowa pani od wody, ona tu będzie się na pewno bardzo fajnie bawić. <laughs> Patrzcie, to jest idealne pływanie dla Tessy, bo Tessa się boi pływać, ona może tylko chodzić, jeżeli czuje dno. Tessa jest zdecydowanie zadowolona z miejscówki i jej nie przeszkadza to, że na przykład nie ma prądu czy czegoś. Najważniejsze, że jest strumyczek, w którym może się bawić. To jest taki szczęśliwy pies tutaj. Biegaj! <laughs> No dobra, ale okolice już sprawdziliśmy. Widzimy, że jest naprawdę bogata i mamy wiele ogólnie atrakcji wokół. Zwierzęta, wodę. W upalne dni można wejść do tego strumyka, bardzo czysta woda jest. Myślę, że przyszedł czas na naszą kanciapę, ale jeszcze chcę pochwalić, że zobaczcie tutaj, jaki mamy stolik fajny. To jest chyba powitalny dla nas, nie wiem co to jest, a to jest, miało być chyba serduszko. I mamy miejsce na ognisko.
Ej, ale ja już tak przez okno widzę, że tu właściciel się postarał.
Postarał się? No to wchodzimy.
Nie byłem przygotowany na jedną rzecz tutaj.
Ale widzę, że jest jakiś prąd. Patrzcie, tu jest jakiś kontakt.
Właśnie też się zastanawiałem, co to. Uwaga. 3, 4, wbijaj pierwszy.
O! <laughs> Ej, bez kitu!
No właśnie o to chodziło, nie?
Ej, dobra, jest to ciepło.
Jest ciepło, ale nie jest aż tak, jak myślałem, że będzie.
Tak, ale nie jest aż tak. Myślę, że jak będzie wieczorem, nie będzie słońca, to szybko się to ochłodzi po prostu, więc spoko. Ale powiem wam, że wygląda dużo lepiej wewnątrz niż na zewnątrz.
To na pewno.
Serio.
No.
Patrzcie, tutaj mamy wejście, tutaj mamy część do siedzenia i jedzenia i zobaczcie, widzicie, mamy tutaj kluczyk i dali nam prosecco. Ono jest alkoholowe?
Tak.
No to weźmiemy dla kogoś, tak?
Ktoś inny wypije.
Tutaj mamy, słuchajcie, kuchnię. Czy ta woda jest? Bo miało nie być bieżącej wody.
Nie ma, ale jest mydło, kuchenka gazowa, ale ja bym jej nie odpalała.
Ja bym jej nie odpalał. Trochę, jakby mam lekkie obawy co do niej.
Ja też, ale zobaczcie, mamy tutaj z kuchni piękny widok właśnie na nasz strumyczek. Tutaj są szafki, o, są garnki jakieś.
No spoko.
Tu o, patrz, nawet herbatę. I powiem wam, że czasami w takich naprawdę super Airbnb nie ma herbaty i kawy, a tutaj jest, także wielki szacun.
Tak samo wodę nam pan kupił tutaj.
Tak, właśnie wodę w ogóle nie, duże. O, tu mamy koce i ręczniki. Po co nam ręczniki? A jakbyśmy chcieli w strumyku popływać.
No.
I tutaj nawet gra jest jakaś. Nie wiem, co to za gra.
Ja myślę, że to jest w ogóle dodatkowa atrakcja tego miejsca, taka gra, nie?
No pewnie, że tak.
Okej, tu jeszcze widzę, że kiedyś była lampa chyba. Ale od czasu, gdy się pozbyli prądu, no to już nie ma, ale...
Była. Ale mamy okno nad tobą.
Czekaj, patrz, tu jest jakiś kabel i jest styczka.
No.
Więc są trzy scenariusze. Albo będzie działać prąd, albo nie będzie działać prąd, albo mnie porazi prąd.
Dobra, włączaj.
Nie działa prąd.
Ty, ale mamy czajnik.
No to czekaj, to nie ma prawa działać.
To musi działać. To tak chyba, żeby ładnie wyglądało.
No właśnie, bo tu przecież ani nie ma wody, ani prądu.
<laughs> Nie no, wodę masz tutaj.
No i co, mam herbatę ze strumyka zrobić?
Działa! Wyłącz go, bo go spalisz. Dobra, czyli mamy jedno gniazdko.
Czyli mamy prąd, nie mamy wody. To i tak jest lepiej niż jakbyśmy nie mieli niczego.
No, a może to działa? <gasps> Działa!
Działa!
Mamy LED!
Aż normalnie pojawił się pająk z pajęczyną tam, widzisz?
O kurde, ja tam nie śpię!
Ja pierdzielę. Ty śpisz tam w tej stronie.
Nie śpię, ja śpię tutaj. Jak ja mam spać z pająkiem nad głową?
Ej, ale on realnie... Ej, on się rusza cały przecież.
I zobaczcie, jakie w ogóle mamy wyrko. No trochę już pomiętolone przez psa, ale no klasa to wyreczko, moim zdaniem. No oprócz tego cholernego pająka.
No, <laughs> jakby co z nim robimy?
No musisz go wyciągnąć. Jako pan domu. Turnę zrobiliśmy i zgłodnieliśmy, słuchajcie, więc wyciągnęliśmy swoje drugie śniadanie, które jeszcze przygotowaliśmy w domu. Szybko jemy, trochę się tu oporządzimy i idziemy w Tour de Polonia. <laughs> Idziemy zwiedzać nasze tereny bardziej, wybierzemy się na jakiś spacer, zobaczymy, co tutaj jest. A później oczywiście zabieramy się za moje ulubione zajęcie, czyli za grilla, prawda?
O tak.
Grill to jest grill! Idziemy właśnie sobie zwiedzać okolice.
Są gęsi i pawiany.
Jakie pawiany?
Żartuję. Kaczka, gęś, kurczak, kura, kogut. Jezu, jakie małe, słodkie kury. To nie są kury, gęsi, koguty. Co to kurde jest?
Słodkie nie mam pojęcia.
Ale są przepiękne.
Patrz, tam jest jak z filmu taka żółta kaczuszka.
Ojej.
No ja mówię, że no tereny wokół to my mamy tutaj naprawdę 10 na 10. Same jakieś pola, zwierzaczki, owce, kaczki, Bernardyna pan ma psa takiego dużego.
Tak, gdzie ty nas zaprowadziłaś? Mam wrażenie, jakbyśmy byli dosłownie pośrodku niczego.
No, stąd ta cena bardzo korzystna.
No nie no, jak za 7 dyszek, to jakby ja nie narzekam, to jest naprawdę spoko.
No zarąbiste wakacje. Nie wiem jak ty, Mati, ale ja zgłodniałam.
Ja myślę, że to jest pora na grilla.
Pora na grilla!
<coughs>
To ogólnie Mati cały czas na tym wyjeździe.
Łączmy się, wszyscy alergicy, łączmy się, kto też jest alergikiem, to ja was kocham, wszystkich rozumiem.
Wybaczamy mu. Ty się zajmujesz tym.
Dawaj.
Ja się wezmę za przygotowanie naszego żarcia. W ogóle ten zestaw piknikowy to jednak jest mega git. Fajny jest. On jest chyba właśnie na 6 osób. O, Tessa! Patrzcie, nie pokazywałam wam. Wzięłam jej Tesik. Tessa kocha marchewki. To jest marchewkowy potwór. Patrzcie na nią, widzicie? Widzicie to skupienie? Proszę. I psa nie ma. <laughs> Najlepsza opcja, jaką mogłam zrobić. Psa nie ma. Możemy w spokoju teraz wszystko sobie tu rozkładać. Borówki trzeba przemyć. Tutaj mamy sałatkę. W sumie dobrze, że to jest w takim lunchboxie już umyte też.
No, fajnie.
Kiełpy trzeba naciąć i nasza musztardka. Bardzo prowizoryczny ten grill jest, ale wystarczająco. I to będzie nasz kosz na śmieci.
Dobra, idealnie.
Gotowe.
Ja już, słuchajcie, rozpakowałem grilla i plan jest teraz prosty. Krok pierwszy to będzie rozpalenie go, krok drugi przetrwanie alergii, krok trzeci jedzenie. Nie mogę się doczekać kroku trzeciego. Jest nasza rozpałka. Ostatni razem widziałem równy rok temu, jak byliśmy na kempingu. Teraz tutaj bardzo proszę, ciach. O, idealnie. Tutaj nakładamy siatkę. No i picobello, pięknie, jestem dumny.
Trzeba teraz te borówki i myślę, że tylko jednego ogórka teraz sobie skroimy, ale trzeba je najpierw umyć, no bo w sumie mamy tutaj całą sałatkę z serem, z buraczkami, z słonecznikiem, to był dobry wybór, więc nie trzeba tych ogórów tyle, będą na śniadanie, bo na śniadanie jakoś nie przemyśleliśmy tego, bo na śniadanie mamy tylko bułkę i ogórki.
Co jemy na śniadanie? No i super.
I kiełbę mamy, więc po prostu usmażymy więcej kiełbas, żeby było na <laughs> śniadanie.
Damy radę. Więcej, tak.
No bo oczywiście na kolację idziemy tutaj do lokalnej restauracji, która jest obok, także jestem ciekawa też, jak ona będzie wyglądać, bo naprawdę my jesteśmy na jakiejś wsi, ale widziałam, że są dobre opinie, także ja nie mogę się też doczekać tej kolacji. Jesteśmy już koksami w tym, bo naprawdę bardzo sprawnie i szybko nam to poszło. Teraz Mati daje nam kiełbaski na ogień już, ale zajęło nam to, nie wiem, no z 10 minut przygotowanie wszystkiego, rozpalenie. Mati!
No ale co?
Jezu!
To śmiga.
Masz! Już coś tam słychać, że tłuszczyk leci. Jednak nie idzie tak sprawnie, Mati zostawił grilla i tutaj gaśnie.
No to dmuchaj.
Dobra, ej, my tak czekaliśmy na te kiełbaski, nie tylko my, ona też w sumie.
Ale to się cały rok czeka, w ogóle to jest ten pierwszy nasz grill, nie?
Nie.
No tak, kiedy jedliśmy?
Naprawdę?
Taki już w ogóle na pewno.
Ale ciała daliśmy, jak to jest możliwe? A bo maj był taki do duszy w tym roku. Kurde, ej, nie no, wyglądają te kiełbaski całkiem spoko w środku.
Sorry.
Wydaje mi się, że git, no na pewno mamy
Ja myślę, że jest tutaj ktoś, komu na pewno to nie będzie przeszkadzać.
Mati mówił, że zarąbiste są kiełbaski. Teraz ja sobie przetestuję. Nie próbowałam, poszłam nam wstawić kolejną turę na rano. Dobra, mogłyby być delikatnie bardziej w środku zrobione, ale ogólnie mega dobra.
No. Ale są spoko.
Słuchajcie, oni mają tutaj bobry, bobry i łabędzie, ale łabędzie się już schowały, ale widzicie te bobry? To jest niesamowite. Wiesz, co oni tam mają?
Co?
Bobry!
Bobry?
No!
Bobry?
Tak!
Tam?
No!
Jezus.
I jak widzieliście, trochę pochillowaliśmy sobie, bo Matego złapała okrutna po prostu alergia na trawę. On ma alergię na trawę, także trochę zdycha. <laughs> Nawet nie chcę się pokazywać teraz.
Nie no, żyję, żyję.
Ale właśnie idziemy na jedzonko, na kolację, tak jak planowaliśmy, przetestować sobie tutaj lokalną restaurację, bo jesteśmy już po prostu bardzo głodni i muszę przyznać, że czekałam na te burgery od wczoraj, jak sobie wymyślałam, że pojedziemy tutaj na te burgery. Patrzcie, tutaj po prostu wszędzie są takie wiochy. Jezus, to tak pachnie, mam nadzieję, że oni to dobrze zrobili.
Ja też.
Spadaj, gdzie ty mi tutaj idziesz? Tu mamy frytki. Powiem wam, że wyglądają nawet jakby je sami robili, bo są takie w skórkach totalnie.
No. Są takie nieidealne, więc to plus.
Tak. Jest duże prawdopodobieństwo, że zrobili je sami, za co mają już propsa. Tu burgerek.
Uuu, dobrze wygląda.
I dwa kotlety ma.
Uuu.
Nie ma pomidora tutaj.
Czyli to jest twój.
Fajnie, mamy tu jakieś dużo sosików, ogórek konserwowy, dwa kotleciki, cebula.
Cebula. Elegancko, co?
Elegancko, elegancko, tak.
<laughs> Dobra. To 3, 2, 1, 8, 5, 2, 4.
Czekaj, no ja muszę się tu uporządzić. Co mi odliczasz do jedzenia?
Dawaj test. Bo też już chcę spróbować.
To próbuj.
I?
Kurde, zarąbiste.
Tak? Kurde.
<laughs> Ja się nie spodziewałam tego po tej wiosce.
Że aż tak?
No, ej, on jest taki, jakiego miałam ochotę. Zarąbisty jest. Takie dwa zestawy wyszły około 80 zł.
To trochę więcej niż nocleg, ale było warto chyba.
<laughs>
Bo wygląda kozacko.
Zarąbiste są, to nie?
Wow. Nie byłem gotowy na to, jak dobre to jest.
No ja już nie.
Przenieśliśmy się już do środka, bo Matiego znowu alergia łapie i będziemy sobie oglądać tutaj jakiegoś YouTube'a, ale robi się klimacik, jest już ciemno w tej przyczepie, można...
Tak. Ale to światło jest takie przyjemne jeszcze.
Tak! Można właśnie przymknąć drzwi i da się oddychać.
Fajnie, że tu nie jest tak gorąco. Myślałem, że może być ogień rano.
No. Ja myślałam, że to może być puszka, naprawdę, że będzie cały dzień na słońcu, jak coś nagrzeje, to będzie masakra, ale jest bardzo przyjemnie. Także pochillujemy sobie tutaj, aż chyba nie zajdzie słońce, co?
No. Zagrajmy w grę. Co widzę w kadrze? Jest to zielone kwadratowe.
Poduszka.
Dobrze. To był poziom łatwy, teraz poziom ekstremalnie trudny. Co jest czarne, długie i szybkie?
Pies.
Brawo.
<laughs>
Nie mam więcej pomysłów.
Super. Powiem wam, że na tej kanapie akurat czuć cenę, dosłownie czuć cenę, bo po prostu te poduszki śmierdzą. Słuchajcie, ściemnia się na dworze. W sumie już jest ciemno. I jest już zimno, więc to oznacza jedno. Wieczorną rutynę. Będzie ona taka <laughs> bardzo uboga, bo w sumie nie mamy tutaj wody ani mydła do rąk, żeby jakoś to konkretnie zrobić. Przeżyjemy do rana, ale chociaż ząbki umyjemy. Gotowi do spania. Także my się przebieramy w piżamkę i do zobaczenia rano. Dzień dobry, tysiątko. <laughs> Dzień dobry.
No wyżygaj się tu jeszcze.
<laughs>
Będzie idealnie.
Dzień dobry, kochani, jak widzieliście już po przebitkach, byłam na dworze ogarnąć, co się dzieje. Powiem wam, <laughs> że o dziwo na dworze jest cieplej niż w tej przyczepie.
No właśnie, tu jest zimno, jakby to jest aż niesamowite, jestem w szoku.
No, mega zimno po prostu. Ale jest całkiem fajnie. Mamy w sumie chyba jeszcze 2 godziny tutaj, więc musimy się szybko zbierać, ogarniać, przebrać, zrobić śniadanko, coś zjeść.
Ogólnie zawsze w czwórkę jest raźniej, nie?
Nie będziemy komentować tego pająka. Masakra po prostu. Nie liczę z tego, że jest zimno, bo szczerze myślałam, że trzeba wziąć raczej lekką piżamę.
Ja myślałem, że to będzie w ogóle, że się ugotujemy w nocy, nie?
<laughs> A jest strasznie zimno. Koniecznie bluza albo jakaś taka zimowa piżama. Nie wiem, jak to się dzieje po prostu. W sensie na nocy są jeszcze zimne, ale było bardzo fajnie, także zbieramy się. Ja proponuję się przebrać i zjeść śniadanie w słońcu.
Myślę, że to jest plan na wagę złota.
<laughs>
Nie wywróć, nie wywróć.
Bum. W pierwszej kolejności je brałem.
Proszę bardzo, jakie mamy eleganckie śniadanie. Oszczędne, bo mamy tutaj resztki kiełby z wczoraj, <laughs> resztki z sałatki z wczoraj, ogóry, świeże orzechy, nasz zestaw piknikowy.
Ja myślę, że wszystko jest, co potrzeba.
Tak, pewnie, że tak. Dzień dobry. <laughs> Ja już jestem gotowa na nowy dzień. Trochę mi zimno w tym, <laughs> co sobie przygotowałam na dzisiaj. Idealne na kamping, co nie? Nie, faktycznie wyglądam jak na kampingu.
Wyglądasz, jakbyś z Disneya wróciła, no.
<laughs> No wybaczcie, to dzisiaj już bardziej prezencyjnie. Ale dobra, no i jak podsumowujemy? Jest tu wiele rzeczy do przyczepienia się, nie ma łazienki, ogarniętej toalety, nie no, prąd trochę jest, tak?
Prądu, wody. Czasami też nie.
Jest zimno albo gorąco, ale no to ma swój klimat.
Ma to swój klimat i to jest takie typowo kampingowe, więc jak dla mnie, ja jestem zadowolony.
Tak. Jak dla mnie, ja też.
Jestem bardziej zadowolony, niż się spodziewałem, przyjeżdżając tutaj.
Tak! No pierwszy kadr to ja naprawdę byliśmy przestraszeni po prostu, jak to wyglądało, ale było rewelacyjnie.
O.
Dla mnie serio 4 na 5.
No, ja myślę, że takie 4 na 5 jest spoko.